Cześć wszystkim, witam Was w trochę innej odsłonie. Przed nami majówki, przed nami wyjazdy, wakacje i zanim to nastąpi, chciałam dzisiaj nagrać filmik o czym? O tym, jak być dla siebie czułą w drodze i sprytną w trasie, bo wiele z nas wyjeżdża albo jedzie samochodem do Chorwacji, ta podróż trwa 12 godzin z przystankami, albo lecicie samolotem i jak zwykle zdarzają się te cudowne chwile, kiedy pojawiają się jakieś infekcje, podrażnienia, a Wy już jesteście daleko, trzeba czegoś szukać, jakiegoś leku, czy iść do lekarza, czy może sobie jakoś poradzimy. I cały czar z zaplanowanego urlopu tryska. Więc jak sobie radzić w tej sytuacji, kiedy coś jest nie tak? Jak można temu może nie konkretnie zawsze zapobiec, ale jak sobie po prostu poradzić? Pierwsza rzecz dla tych, którzy podróżują samolotem lub mają mały bagaż z jakichś powodów, lub też długo podróżują autem i wracacie do hotelu, chcecie się umyć, ale położyłyście dzieciaki, psa, wszystko i po prostu padacie, chcecie się odświeżyć. Jak to zrobić szybko, w warunkach, rzekłabym, trochę takich polowych? Dziś zdradzam moje sekrety, czyli Tantum Rosa zawsze i wszędzie, warto mieć ze sobą opakowanie i o dziwo, jak widzicie, jest tu mydło, ponieważ jest to umywalka, ale nie żadne płyny do higieny intymnej, bo czasem może się zdarzyć tak, że to jest infekcja bakteryjna i na nic, i dodatkowo podmywanie się płynami może bardziej zaszkodzić. Jeżeli jesteście zadowolone, możecie używać Lactacyd, ale dzisiaj o tych rozwiązaniach w trasie. Czyli Tantum Rosa zawsze ze sobą, do najlepiej podręcznej kosmetyczki albo do bagażu. Jedno opakowanie może Wam naprawdę życie uratować, tym bardziej, że Tantum Rosę bierzemy przez tydzień. Bierzemy, używamy. Co dalej? Dalej jest urządzenie, które ja absolutnie kocham, czyli to jest bidet przenośny. Tutaj Nie, nie jest to reklama. Możecie absolutnie skorzystać z każdego. Ten bidet przenośny, jak sama nazwa wskazuje, ma taką cudowną szczoteczkę. Zaraz jest w wielkości, myślę, zbliżonej do szczoteczki elektrycznej, więc jest naprawdę pojemny. Można go przewozić bez problemu w bagażu podręcznym nawet. Co ja robię? Ja w sytuacjach, kiedy jest taka potrzeba i no niestety albo nie mogę umyć się konkretnie i muszę skorzystać, nie wiem, bardzo awaryjnie z tego, używam tego bidetu, szczególnie go używałam po porodach i przy problemach ze szwami w sposób bardzo taki, myślę, innowacyjny. Wsypuję jedną saszetkę Tantum Rosy, nalewam wody i zaraz Wam pokażę, jak to działa. Saszetka wsypuję tutaj. Puh. Jedną ręką to robię, dlatego musicie mi wybaczyć, ale you get the gist. <laughs> Wlewam wodę i dodatkowo po prostu wstrząsam. Wstrząsam, zakręcam i <laughs> gotowe. Wybaczcie mi, robię to jedną ręką, dlatego że statyw niestety został rozwalony przez kota i muszę kupić nowy. Jak to wygląda? Wygląda to jak mały prysznic i tak też działa. Tak oto ten cudowny, przenośny bidet może Wam pomóc łatwo w zadbaniu o profilaktykę albo przy drobnych infekcjach, które się pojawiają i jak mówię, zabierają Wam radość z wakacji albo z wspaniałego urlopu w ciepłych krajach. To jest ta część bardziej dla osób z małym bagażem podręcznym, bardzo mobilna część. Druga część jest już troszeczkę o czymś innym.